Nazywam się Wiktoria i grałam Kasieńkę, siostrę Kopciuszka.
Mam na imię Gabrysia i grałam wróżkę Kopciuszka.
Ja jestem Faustyna i byłam Haneczką, siostrą Kopciuszka.
Jestem Olga i grałam rolę Damę Dworną.
Nazywam się Filip i grałem króla.
Nazywam się Maria i grałam królową.
Nazywam się Szymon i grałem ochmistrza.
Nazywam się Franek i grałem dworzanina.
Nazywam się Marcelina i grałam macochę. Nazywam się Lena i grałam Kopciuszka. Nazywam się Bartek i grałem królewicza.
Nazywam się Witali i grałem Herolda.
Nazywam się Igor i grałem strażnika.
Nazywam się Kuba i grałem strażnika też.
Nazywam się Ania i grałam damę dworu. Nazywam się Daria i grałam damę dworu.
To ukłońcie się jeszcze ładnie. Tak. Pięknie. Słuchajcie, zostańcie, bo zrobimy konkurs. No i zobaczymy, bo może coś mi pomożecie, co? W tym konkursie. Zapraszam chętne dzieci do konkursu. Zapraszam tu do mnie. Chodźcie.